Dziś przynoszę wyjątkowe przesłanie, które może zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoje miejsce w życiu drugiej osoby. Czy kiedykolwiek czułeś, że istnieje tak silna więź z kimś, że wydaje się wykraczać poza to, co można wytłumaczyć? To przesłanie nie dociera do ciebie przypadkowo. Anioły chcą, abyś wiedział, że jesteś powodem, który nadaje sens życiu tej wyjątkowej osoby. Wyobraź sobie przez chwilę, że każde spotkanie, każde wymienione słowo i każde wspólne doświadczenie zostały starannie zaaranżowane przez wszechświat. Nic z tego, co przeżyłeś z tą osobą, nie wydarzyło się przypadkowo. I nie jest to zwykły zbieg okoliczności. To wezwanie przeznaczenia. Ale zanim pójdziemy dalej, jest coś bardzo ważnego, co chcę, abyś zrobił. Zanim przejdziemy do tej ważnej wiadomości, nie zapomnij zostać członkiem kanału i kliknąć dziękuję pod filmem, aby wesprzeć tę przestrzeń połączenia. Teraz kontynuujmy przesłanie. Chcę, żebyś się przygotował, bo to przesłanie zawiera potężną prawdę. Często nie doceniamy naszego wpływu na życie innych, zwłaszcza gdy czujemy się niepewni lub gdy wątpliwości zalewają nasz umysł. Jednak anioły są tu, by przypomnieć ci, że każda rzecz, którą zrobiłeś i każdy aspekt twojej istoty miał głęboki wpływ na kogoś, kto ceni cię bardziej niż możesz sobie wyobrazić. Może nieraz zadawałeś sobie pytanie, czy naprawdę jestem dla kogoś ważny? Dlaczego czuję, że moja więź z tą osobą jest tak wyjątkowa? Te pytania są naturalne, a anioły chcą, żebyś wiedział, że nie jesteś sam w swoich myślach. Widziały twoje wątpliwości, czuły twoje zagubienie, ale widziały też światło, które emanuje z ciebie i jak to światło rozjaśnia życie drugiej osoby. Więź, którą masz z tą osobą, nie jest zwyczajna. Jest w tobie coś, co głęboko rezonuje w jej duszy. Każde twoje słowo, każdy gest i każda emocja, którą dzielisz, daje jej siłę, cel i sens. Nie chodzi tu tylko o przelotną miłość czy powierzchowną przyjaźń. To związek, który wykracza daleko poza to, co fizyczne czy emocjonalne. Anioły chcą, abyś zrozumiał, że odgrywasz kluczową rolę w życiu tej osoby. Pracowały niestrudzenie, aby zharmonizować wasze dusze, stworzyć możliwości wzajemnego wspierania się i wspólnego rozwoju. Możliwe, że nie zdawałeś sobie z tego sprawy, ale każdy mały zbieg okoliczności, każde nieoczekiwane spotkanie i każdy znak, który widziałeś, są częścią boskiego planu, który nieustannie się rozwija. Ale aby w pełni zrozumieć tę więź, musisz najpierw otworzyć swoje serce i zaakceptować, że zasługujesz na ten rodzaj miłości i uznania.
Czasami wątpliwości i niepewności sprawiają, że wierzymy, iż nie jesteśmy wystarczająco dobrzy lub że nie możemy być wsparciem, którego ktoś potrzebuje. Jednak anioły mówią ci coś przeciwnego. Jesteś dokładnie tym, czego ta osoba szukała. Jesteś brakującym elementem w jej życiu. W miarę jak zagłębiamy się w to przesłanie, chcę, abyś zastanowił się nad synchronicznościami, których ostatnio doświadczyłeś. Czy były momenty, w których nieoczekiwanie spotykałeś tę osobę? Czy czułeś, że wszechświat wysyła ci znaki, które wzmacniają tę więź? Nic z tego nie jest przypadkowe. Anioły proszą cię, abyś zwracał uwagę, ponieważ każdy szczegół ma znaczenie. Jesteś ważniejszy niż myślisz. Nie tylko w swoim własnym życiu, ale także w życiu tych, którzy cię otaczają. W przypadku tej wyjątkowej osoby, twoja obecność dała jej coś, czego nikt inny nie mógłby dać. Nadzieję, spokój i jasność. I chociaż czasami nie otrzymujesz wyraźnego uznania, musisz wiedzieć, że twoja energia pozytywnie transformuje jej świat. Jest jeszcze więcej do przekazania w tym przesłaniu, ale najpierw chcę, abyś wziął głęboki oddech i uznał rolę, którą już odgrywasz. Wszystko, co zrobiłeś do tej pory, było prowadzone przez wyższą siłę. Anioły zapewniają cię, że nie jesteś sam w tej podróży i że każdy twój krok jest pełen celu i znaczenia. Ten moment jest zaproszeniem do otwarcia się na miłość i połączenie w głębszy sposób. To, co nastąpi, może zmienić sposób, w jaki postrzegasz tę relację, a co ważniejsze, jak widzisz siebie w niej. Czy jesteś gotowy, aby odkryć więcej? Na tej drodze pełnej pytań naturalne jest, że doświadczasz chwil zwątpienia. Być może zatrzymałeś się, aby zastanowić się nad swoją wartością w życiu tej wyjątkowej osoby. Może myślałeś, czy naprawdę jestem tak ważny dla kogoś? Lub, a co jeśli to wszystko to tylko iluzja, którą tworzę w mojej głowie? Pozwól mi powiedzieć, że twoje myśli nie są zwykłym zbiegiem okoliczności. Te pytania, które wydają się wynikać z niepewności, mają jasną odpowiedź, którą anioły chcą ci objawić. Często miłość i głębokie więzi przynoszą ze sobą zarówno emocje, jak i strach. Strach przed tym, że nie jesteśmy wystarczający, przed utratą tego, co mamy, lub nawet przed tym, że nie będziemy w stanie utrzymać tej więzi w czasie. Anioły widzą cię, słyszą i rozumieją, co czujesz. Chcą, abyś wiedział, że wszystkie te emocje są ważne i stanowią część twojego duchowego wzrostu. Nie jesteś w tym sam, a odpowiedzi, których szukasz, są bliżej niż myślisz.
Kiedy stajesz w obliczu tych pytań, jest to odzwierciedleniem tego, że dzieje się coś ważnego w twoim życiu. Najgłębsze więzi zawsze stawiają nam wyzwania w nieoczekiwany sposób, ponieważ zmuszają nas do konfrontacji z naszymi własnymi przekonaniami na temat miłości, poczucia własnej wartości i celu. Anioły proszą cię, abyś pozwolił sobie na odczuwanie i eksplorowanie tych emocji, ponieważ w nich znajdziesz klucz do zrozumienia wpływu, jaki masz na życie tej osoby. Być może w niektórych momentach czułeś się odłączony lub nawet zdezorientowany co do tego, co ta relacja naprawdę oznacza. Ale anioły zapewniają cię, że ta więź nie jest przypadkowa. Dusze, które są przeznaczone do spotkania, robią to dokładnie w momencie, gdy najbardziej tego potrzebują. I ty, nie wiedząc o tym, przyniosłeś jasność i kierunek w życie tej wyjątkowej osoby. Ważne jest, aby pamiętać, że chociaż czasami nie widzisz natychmiastowych rezultatów, działania, które podejmujesz, i energia, którą dzielisz, mają znacznie większy wpływ niż możesz dostrzec. Każdy gest miłości, każde miłe słowo i każdy moment wsparcia, który ofiarowałeś, zostały przyjęte z wdzięcznością, choć może nie zawsze w sposób wyraźny. Anioły chcą, abyś uwierzył, że twój wkład jest bezcenny, nawet gdy nie jest to oczywiste. Pomyśl przez chwilę, jak ta osoba zmieniła się od czasu, gdy weszła w twoje życie. Czy zauważyłeś drobne zmiany w jej sposobie wyrażania się lub w tym, jak radzi sobie z wyzwaniami? Może nie wspominają o tym otwarcie, ale twój wpływ jest tam, prowadząc ich, inspirując i przypominając im, że nie są sami. Anioły pracują w tle, wzmacniając tę więź i upewniając się, że oboje nadal uczycie się i rośniecie razem. Czasami te więzi mogą budzić lęki lub niepewności, o których nawet nie wiedziałeś, że masz. Możliwe, że czułeś, że nie jesteś wystarczający lub obawiasz się, że nie spełnisz oczekiwań tej osoby. Jednak anioły mówią ci, że nie jesteś tu po to, by być doskonałym, ale by być autentycznym. To twoja autentyczność, twoja wrażliwość i twoja gotowość do pokazania się takim, jakim jesteś, naprawdę robią różnicę. Anioły chcą też, abyś zapytał siebie, czy jestem gotowy zaakceptować tę więź w całej jej głębi? Ponieważ aby w pełni objąć miłość i znaczenie, jakie masz w życiu tej osoby, musisz najpierw uwierzyć, że jesteś tego godny. To wezwanie do zaufania sobie i boskiemu celowi, który prowadzi twoje kroki. Ponadto anioły chcą, abyś obserwował znaki wokół siebie. Być może widziałeś powtarzające się liczby, takie jak jedenaście jedenaście lub dwieście dwadzieścia dwa. Lub może doświadczyłeś zbiegów okoliczności, które wydają się zbyt znaczące, by były zwykłymi przypadkami. To przypomnienia od wszechświata, że jesteś na właściwej drodze.
To wiadomości, które mają cię zachęcić do dalszego działania, nawet gdy wątpliwości próbują cię powstrzymać. Głębokie więzi nie tylko wpływają na drugą osobę, mają również moc, by transformować ciebie. Poprzez te relacje uczysz się o bezwarunkowej miłości, cierpliwości i znaczeniu zaufania boskim planom. Każde wyzwanie, z którym się mierzysz w tej relacji, jest szansą na rozwój, wzmocnienie twojej wiary i stanie się jeszcze bardziej autentyczną wersją siebie. Anioły proszą cię, abyś nie lekceważył mocy swoich działań, nawet tych najmniejszych. Uśmiech, wiadomość wsparcia lub po prostu bycie obecnym w ważnych momentach może mieć transformujący wpływ. Pamiętaj, że miłość nie zawsze mierzy się wielkimi gestami. Czasami to w najprostszych detalach kryje się magia. Teraz weź chwilę, aby zastanowić się nad tym, co ta więź oznacza dla ciebie. Czego nauczyłeś się od tej osoby? Jak ta relacja cię zmieniła? Anioły chcą, abyś uznał wzrost, którego już doświadczyłeś i przygotował się na to, co ma nadejść, ponieważ, chociaż może jeszcze tego wyraźnie nie widzisz, w twoim życiu rozwija się coś wielkiego i znaczącego. Anioły są tu, aby prowadzić cię na każdym kroku drogi. Chcą, abyś zaufał swojej intuicji i znakom, które wszechświat ci wysyła. W miarę jak będziesz dalej poruszał się w tej relacji, pamiętaj, że nie jesteś sam. Każde pytanie, które masz, każde uczucie, którego doświadczasz, jest obserwowane i rozumiane przez tych, którzy prowadzą cię z góry. Ta więź nie jest przypadkowa i ty też nie jesteś. Jesteś istotną częścią większego planu, który ma moc transformacji nie tylko twojego życia, ale także życia tych, którzy cię otaczają. Idź naprzód z pewnością, wiedząc, że wszystko, co robisz, ma cel, a anioły są z tobą, wspierając cię i dodając ci otuchy na każdym kroku tej drogi. Gdy znajdujemy się w związkach, którymi kieruje coś większego od nas samych, naturalne jest, że zaczynamy się zastanawiać, czy za każdą wspólną chwilą nie stoi jakiś boski cel. W tym momencie wiadomości aniołowie chcą, abyś wiedział, że nic, czego doświadczyłeś z tą osobą, nie było przypadkowe. Od momentu, w którym ich drogi się skrzyżowały, wyższe siły działały, aby wszystko rozwijało się zgodnie z większym planem. Aniołowie obserwują twoją ścieżkę i ścieżkę tej osoby, splatając wasze energie w najwłaściwszym czasie i w idealnych okolicznościach. Nie oznacza to, że wszystko było proste i bezproblemowe, ale każda trudność miała na celu wzmocnienie więzi między nimi i nauczenie ich obojga ważnych lekcji.
Być może czasami czujesz, że wydarzenia w twoim życiu, a zwłaszcza te związane z tym powiązaniem, są zbyt skomplikowane lub zagmatwane. Jednakże to właśnie pośród tej złożoności aniołowie pracują najintensywniej. Organizują zbiegi okoliczności, małe cuda i spotkania, które wydają się przypadkowe, ale w rzeczywistości mają głębokie znaczenie. Czy zauważyłeś kiedyś, jak pewne rzeczy magicznie się układają? Tak jakby wszechświat dbał o to, by właśnie wtedy pojawiały się chwile, w których powinniście być razem. Może to być niespodziewany telefon, wiadomość wysłana w odpowiednim momencie, a nawet coś tak prostego jak piosenka, którą usłyszałeś i która przemówiła prosto do twojego serca. To nie są zbiegi okoliczności. Aniołowie używają tych znaków, aby przypomnieć ci, że jesteś na właściwej drodze i że to połączenie ma szczególny cel. Podążając tą drogą, ważne jest, abyś zwracał uwagę na znaki, które wysyłają ci aniołowie. Możesz poczuć potrzebę zrobienia czegoś nieoczekiwanego, na przykład wysłania wiadomości lub wyrażenia uczucia, które od dawna w sobie tłumisz. Inspiracje te nie są przypadkowe. Są boskimi przewodnikami, którzy popychają cię do następnego kroku w tym związku. Aniołowie chcą także, abyś wiedział, że pracują nad usunięciem wszelkich przeszkód, które mogą zakłócać to połączenie. Nie oznacza to, że wszystkie problemy znikną natychmiast, ale raczej, że powstają okazje, dzięki którym oboje będziecie mogli wspólnie przezwyciężyć wyzwania. Każda trudność, z jaką się spotykają, ma na celu wzmocnienie ich więzi i nauczenie ich czegoś, co okaże się ważne w przyszłości. Być może zauważyłeś, że w najtrudniejszych momentach zawsze pojawia się coś, co łagodzi napięcie lub rozjaśnia sytuację. To kolejny przykład na to, jak aniołowie angażują się w każdy aspekt tej relacji. Dbają o to, aby nawet w obliczu prób zawsze był promyk nadziei, który poprowadzi ich naprzód. Ważne jest, aby pamiętać, że aniołowie działają nie tylko w twoim życiu, ale także w życiu innych ludzi. Możliwe, że ta osoba zmaga się z własnymi wewnętrznymi problemami lub ma blokady emocjonalne, które uniemożliwiają jej pełne wyrażenie tego, co czuje do ciebie. Aniołowie pomagają uleczyć te rany i otworzyć wasze serca, abyście oboje mogli doświadczyć głębszej, bardziej autentycznej więzi. Proces uzdrawiania i duchowego wyrównania nie zawsze jest widoczny od razu, ale to nie znaczy, że nie zachodzi. Pomyślmy o korzeniach drzewa. Nie widzimy, jak rosną pod ziemią, ale wiemy, że tam są. Wzmacniają drzewo i zapewniają mu solidny fundament. Podobnie aniołowie działają za kulisami, dbając o to, aby to połączenie miało fundament niezbędny do rozkwitu. Być może w ramach tego procesu poczujesz również potrzebę dokonania zmian we własnym życiu. Możesz poczuć potrzebę uwolnienia się od starych ran, wybaczenia sobie lub porzucenia schematów, które już ci nie służą.
Są to ważne kroki, do których zachęcają cię aniołowie, ponieważ każda zmiana, jaką wprowadzasz w sobie, również korzystnie wpływa na to połączenie. Miłość i autentyczne związki wymagają pracy, nie tylko wspólnej, ale i indywidualnej. Aniołowie chcą, abyś traktował każde wyzwanie jako okazję do rozwoju i zbliżenia się do najlepszej wersji siebie. Kiedy pracujesz nad swoim własnym rozwojem, automatycznie podnosisz energię związku i pozwalasz mu osiągnąć pełnię swojego potencjału. Aniołowie nadal kierują tym połączeniem i chcą, abyś zaufał temu procesowi. Czasem coś może wydawać się bez sensu lub wydaje się, że droga jest zbyt trudna, ale każdy krok prowadzi do większego celu. Cierpliwość i wiara będą twoimi najlepszymi sprzymierzeńcami w tym czasie. Aniołowie proszą również, abyś otworzył się na możliwość, że to połączenie może cię zaskoczyć w sposób, którego sobie nigdy nie wyobrażałeś. Mogą zdarzyć się chwile olśnienia i jasności, kiedy wszystko zaczyna się idealnie układać i uświadamiasz sobie, że każde doświadczenie, każde wyzwanie i każda dzielona chwila mają swój cel. Aniołowie chcą, abyś wiedział, że są z tobą na każdym kroku. Wysyłają ci znaki, pomagają w podejmowaniu decyzji i dbają o to, abyś nigdy nie czuł się samotny w tym procesie. Ufaj, że wszechświat działa na twoją korzyść i że to połączenie jest błogosławione i chronione przez siły boskie.